Siemanko! Nie wiem już, który raz zaczynam nagrywać tego vloga, ponieważ nie było mnie tutaj jakieś 5 miesięcy, a w internecie około 2,5 miesięcy, znaczy tak czasami byłam na chwilę, ale czemu to Wam opowiem później. I w sumie nie wiem, co powinnam Wam tak za bardzo powiedzieć, bo mega się stresuję. No dobra, może nie tak mega, dawno tego nie robiłam, ale bardzo się za tym stęskniłam, za moim gadaniem do kamery głupot do Was i za montowaniem tego, bo serio mega lubię to robić i przez ten czas tak mi tego bardzo brakowało. Ogólnie bardzo dużo przez te 5 miesięcy, kiedy nie było mnie na YouTubie, w moim życiu się zmieniło, a szczególnie na przełomie lipca, sierpnia zaszły duże zmiany w moim życiu i bardzo dużo się naprawdę pozmieniało. Jak widzicie, też zmieniłam trochę siebie. Zmieniłam kolor włosów, wcześniej miałam jeszcze takie trochę krótsze, już zdążyłam zrobić w tym czasie tak samo keratynę, która już mam ją 3 miesiące jakieś na włosach, więc już powoli mi się zdążyła wypłukiwać. Pierwszą rzeczą, którą bym chciała Wam dzisiaj powiedzieć, jest to, że planowałam nagrywać vlogmasy, swoje pierwsze w życiu vlogmasy, ale nie wiem, czy to zrobię z tego względu, że po prostu moje życie nie jest jakieś mega ciekawe, tylko po prostu zwykłe i po prostu codziennie wstaję do pracy, później przychodzę, jak jestem zmęczona, to śpię i nie wiem, czy będzie coś ciekawego, żeby mogła Wam pokazać. Poza tym nawet nie kupiłam żadnego kalendarza adwentowego. Poza tym kolejną rzeczą jest to, że nawet nie ustroiłam sobie domu, więc w sumie to by były takie chyba zwykłe vlogi. I chociaż zastanawiam się nad tym, że może bym to zrobiła, bo przez ostatnie jakieś prawie 2 miesiące to w ogóle mnie nie było praktycznie w internecie i nie było ze mną kontaktu. A z tego względu, że ogląda mnie tylko moja rodzina i parę osób z zewnątrz, to mogliby wiedzieć wtedy, co u mnie po takiej długiej nieobecności i może jednak się skuszę. Ale nie będą takie regularne vlogi, jeśli w ogóle będą. Będę miała coś ciekawszego, na przykład zamiast codziennie myć jakiegoś garczka, będę naczynie żaroodporne myła czy coś, to już jakaś zmiana jest, to mogę Wam pokazać. Także możecie dać znać w takiej długiej przerwie, czy chcielibyście coś takiego w ogóle widzieć, czy nie. Może się zmotywuję, żeby sobie trochę chatę przystroić czy coś, bo też tego nawet nie robiłam. Dajcie znać. Ogólnie to dzisiaj jest sobota, 30 listopada i w sumie mogłabym wrzucić ten film jako pierwszy vlogmas, jeżeli będą kolejne, tak jak już mówiłam, a się zastanowię, a ja w każdym razie mam już godzinę 13:16 i muszę się trochę streszczać, bo zaraz chłop przyjdzie i będzie się darł, że powinniśmy za chwilę wychodzić, a jestem nadal niegotowa. Także pozwólcie, że sobie szybko machnę pielęgnację, bo dopiero się zaczęłam niedawno ogarniać. I ogólnie jak już coś kosmetycznego mówimy, ja pokażę Wam na szybkości taki żel. Kupiłam sobie ostatnio go.
I dzisiaj pierwszy raz umyłam nim twarz. Jest to żel z Isany. Taka po prostu zrobiona linia koreańska. Ona była limitką i sobie już kupiłam to dawno, ale widziałam, że jeszcze kilka produktów z tego zostało na półkach. I nie wiem, czy ta linia jest tak samo w Rossmannie polskim. U nas ona się nazywa Sunsu by Isana. I pierwszy raz sobie umyłam dzisiaj twarz i powiem wam, że jest tak fajnie, jakoś taka oczyszczona, taka jasna, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, na pewno wiecie, o co mi chodzi. Ale jeszcze muszę iść ogólnie do dermatologa, jak już tak Was wdrażam w moje życie ponownie, to muszę iść do dermatologa, bo z moją twarzą w ogóle nie jest lepiej. Od wakacji zaczął mnie łapać jakiś trądzik i już myślałam, że to przejdzie, bo ostatnio już nawet było w miarę okej. A teraz znowu mam całą twarz sypaną i zaczyna się pogarszać, więc już byłam u lekarza po skierowanie i muszę iść. Wiecie, to nie jest jakiś zaplanowany vlog. Dzisiaj po prostu wstałam i pomyślałam sobie, jejku, naprawdę tęsknię za nagrywaniem i mi tego brakuje. I tak mówię, kurde, nagram sobie, czemu nie, dawno mnie nie było. Ogólnie mam jeszcze tonik z tego. Właśnie miałam, bo mi się skończył. I był ok. Fajna też jest po nim buzia, więc jeśli macie dostęp do tego jeszcze, to możecie sobie wypróbować i dajcie znać, czy wam się sprawuje. Jejku, mam nadzieję, że nie będę klepać głupot, bo mam wrażenie, że was zanudzam zazwyczaj, ale rodzina obejrzy. Może skoro jeszcze sobie robię pielęgnację, to wam opowiem trochę, czemu mnie tak długo nie było. Zacznijmy od tego, że się przeprowadziłam, tak będzie łatwiej. Ale mieliśmy dużo problemów z tym mieszkaniem i w ogóle później była przeprowadzka, później było kupowanie mebli, urządzanie, sprzątanie, wiercenie karniszy. W sumie to jeszcze nie mam sypialni dokręconych, bo tego nadal nie zrobiliśmy, ale mieszkamy tutaj od połowy sierpnia. Później nie miałam internetu, odkąd się przeprowadziłam, więc musiałam korzystać z tego, który miałam jakiś tam mały pakiet w telefonie i on cały czas mi się kończył, bo wiecie, jak to jest z internetem w telefonie, szczególnie jak sobie chcecie coś przejrzeć, a to matko. No i po prostu jejku, ej, wiecie co, ja jak coś robię, to muszę robić jedną rzecz, bo się ścinam. Tak, później nie mieliśmy internetu, znaczy wiecie, założyliśmy sobie internet, ale później się okazało, że coś tam nie łączy. Później musieliśmy tam dzwonić, wysłali nam kod jakiś, żebyśmy się zalogowali. Później to nadal nie działało, później przyszedł jakiś koleś, chyba z jakieś 2 czy 3 dni temu i naprawił mi internet w końcu. Dlatego tu jestem. Później stwierdziliśmy, że musimy zmienić samochód, bo w mojej starej 22-letniej Astrze, którą i tak nadal kocham, wszystko zaczęło stukać, pukać. Dlatego stwierdziliśmy, że chcemy kupić samochód i mieliśmy plany, żeby kupić inny niż mamy teraz, ale niestety nam się nie udało. Ale kupiliśmy sobie nowy samochód, jest ok, jeździ, podoba nam się, także tak to wszystko teraz wygląda. No i jak wiecie, też wcześniej nie nagrywałam, bo właśnie mieszkaliśmy z moimi rodzicami, ja, mój chłopak, moja siostra, moi rodzice i pies.
No, tak więc cały czas ktoś był w domu, a najgorszą rzeczą było chyba to, że po prostu nie miałam też światła. Bo jak już wszyscy sobie gdzieś poszli albo zajęli się czymś i ja mogłam w miarę nagrywać, to nie było światła, bo w moim pokoju światło było tylko okej, nawet do południa, a po południu jak zaczęło nawalać słońce, to już w ogóle się nic nie dało zrobić, bo wszystko padało mi na twarz. Ale teraz, kochani, wracam, ponieważ w końcu nadszedł ten moment, w którym zainwestowałam w końcu w softboxy. Więc teraz, kiedy już nie mieszkam z rodzicami, kiedy mam oświetlenie, to nie będę miała zbytnio wymówek, żeby w końcu nie nagrywać. I postanawiam tutaj wrócić tak bardziej na stałe i być może, tak jak zawsze jest być może, wrócę tutaj bardziej regularna, mam nadzieję. Także trzymajcie kciuki. Tak, ten vlog był dosyć taki organizacyjny i mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, bo trochę wyszłam z sprawy, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ale teraz idę robić makijaż. Okej, to są kosmetyki, które wybrałam do dzisiejszego makijażu, który muszę zaraz szybko robić, bo naprawdę chłop mnie zabije. I tak, mam pomadę do brwi z NYXa, cienie z Pierny i jeszcze kredkę z NYXa. Ona ma taką spoko dosyć szczoteczkę. I kupiłam sobie swój pierwszy produkt z Benefitu. Jest to taka paletka do konturowania i w niej jest bronzer Hola, róż i rozświetlacz. I ja ją widziałam u Vanessy na Insta Stories i postanowiłam, że sobie kupię taki produkt, bo jak będę jechać do Polski na święta, to będę brała chyba jeden produkt, <laughs> jeżeli mi się uda to zrobić. I postanowiłam właśnie sobie kupić taką paletkę. Ona wygląda tak. Boję się tylko troszeczkę, że ten bronzer może być przyciepły do mnie, bo ja zazwyczaj takich bardziej neutralnych używam albo chłodnawych. No ale zobaczymy, za chwilę ją będę pierwszy raz testować, także biorę się już za ten makijaż naprawdę, bo już nie mam czasu. Okej, skończyłam makijaż, prezentuje się on tak, pokażę wam szybko, bo oczywiście pada mi bateria w aparacie. Muszę ją teraz naładować i odezwę się do Was później, bo teraz jadę na zakupy, a jeszcze wcześniej muszę sprzątnąć cały ten syf, który tutaj narobiłam podczas malowania się. Tak więc ja już lecę i do zobaczenia później, jak podładuję baterię. Może mi się Was uda zabrać na zakupy. No jeszcze, żeby nie było, zmyłam tą plamę stąd, nie pójdę z nią tak. I później jeszcze Wam podsumuję, jak mi się malowało tą nową paletką. Okej, mój organizm zadecydował, że nie pojadę wcześniej na zakupy, bo tak zaczęła mnie boleć głowa, że musiałam się położyć i trochę odpocząć i wziąć tabletkę, więc jest dopiero teraz 18 i jedziemy na zakupy. No i mam nadzieję, że kupimy resztę prezentów, no nie?
No.
Albo przynajmniej jeszcze tych kilka takich najważniejszych. Tak więc jedziemy. Jejku, co z tą ostrością. I trzymajcie kciuki, żeby się udało. I nie zapominajcie, żeby się ciepło ubierać. Serio, to jest ważne. Ubierajcie się odpowiednio do pogody, bo ja w sumie cały czas dbałam o to, żeby się dobrze ubierać, żeby było ciepło, a ostatni tydzień cały przechorowałam i musiałam przeleżeć w łóżku. Także nie polecam i ubierajcie się wszyscy i dbajcie o siebie. Właśnie wróciliśmy do domu. Jeszcze po drodze byliśmy odebrać rodziców, bo byli w gościach. I miałam wam powiedzieć pod wieczór, jak mi się pracowało tą paletką. Ogólnie, tak jak mówiłam, to był mój pierwszy produkt z Benefitu. I jak mogliście już zauważyć, kiedy ja nakładam bronzer, to wydaje mi się, że praktycznie on nie jest widoczny. W sensie ja go robię w ten sposób, żebym ja go widziała, jakąś taką małą zmianę na twarzy, ale ogólnie to chyba nie konturuje się zbyt mocno i jak wy na to patrzycie, szczególnie w kamerze, która trochę zjada, to pewnie myślicie, czy ona w ogóle nałożyła tam ten bronzer, bo nie jest on tak bardzo widoczny. Szczególnie, że jest on bardzo, bardzo napigmentowany i trzeba do niego mieć lekką rękę, więc ja sobie na początku gdzieś tutaj trochę plamę zrobiłam. Nie wiem, czy jeszcze może ją mam trochę. Później sobie ją spróbowałam rozblendować pędzelkiem, ale ogólnie podoba mi się to trio. Jak na pierwsze takie wrażenie to jest ok. Ten rozświetlacz myślę, że ogólnie on w kamerze wygląda bardziej na bardziej taki świecący. Jak tak sobie na niego patrzyłam w ciągu dnia, to był taki dosyć delikatny, a jeszcze spróbuję nałożyć go tak bardziej na mokro i myślę, że wtedy efekt będzie fajniejszy, ale ogólnie daje taki fajny dzienny błysk i myślę, że będzie się dało go bardziej jeszcze zbudować. Róż bardzo mi się podoba, bo on jest taki, jak ja lubię, taki właśnie koralowy, niezbyt różowy, niezbyt ciemny, taki akurat. I w sumie to by było wszystko. Pracowało mi się bardzo fajnie z tą paletką, tylko tak jak mówię, cały czas muszę popracować jeszcze nad konturowaniem, bo właśnie ono jest takie zazwyczaj, mam wrażenie, delikatne, a chciałabym tak spróbować mocniej, ale boję się, że tak walnę sobie taką plamę i wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, a teraz przejdźmy do tego. Ogólnie kupiłam sobie organizerki takie dwa, zaraz Wam odwrócę kamerkę i pokażę. Kupiłam sobie dwa zestawy takich organizerków w Actionie, ponieważ... O, to jest drugi. Ponieważ na przykład tutaj w tej szufladce to jest mój pojemnik, który powinien być w kuchni. I ten pojemnik to też pojemnik, który powinien być w kuchni, ten, który tu jest. To jest w ogóle jakiś łazienkowy pojemnik, ale na gąbeczki spoko. W każdym bądź razie te kuchenne pojemniczki chciałabym sobie wymienić i dzisiaj właśnie całkiem przypadkiem spojrzałam, że coś takiego fajnego jest w Actionie, więc jeśli macie w Polsce dostęp do Actiona, to lećcie, bo wydaje mi się, że asortyment może być podobny.
I jeszcze zajrzałam do Tally Weijl i do H&M-u i tam kupiłam sobie spódniczkę i bluzkę. I w sumie to chyba może ją przymierzę i Wam pokażę i za chwilę będziemy kończyć tego vloga. No i bluzka jest z H&M-u, ten t-shirt, zapłaciłam za nim całe 3 euro, tylko to jest XS i jak tak trochę się poruszam, to mam wrażenie, że troszeczkę mnie może uciska, ale to być może przejdzie mi, jak nowe są rzeczy, to czasami tak mam. A spódniczkę kupiłam w Tally Weijl i tak się ona prezentuje. Ogólnie mierzyłam S-kę w sklepie, ale stwierdziłam, że chciałabym ją zabrać na święta, dlatego może wezmę M-kę, bo jak coś zjem, to będę takim grubym kartoflem. Więc lepiej mieć więcej miejsca i zdecydowałam się na tą, a jak sobie przymierzyłam jedną do drugiej, to nie widziałam zbyt dużej różnicy, być może tak troszeczkę, troszeczkę, więc stwierdziłam, że na wszelki wypadek jadąc na święta, to wezmę sobie większą. Także kochani, czas zakończyć tego vloga. Dzięki Wam za uwagę, że zostaliście ze mną do końca, jeśli udało Wam się przetrwać przez to moje gadanie. Oczywiście, jeśli nie macie mnie jeszcze dosyć, to zapraszam Was na moje pozostałe filmy na kanale, a tutaj możecie zostawić łapkę w górę, no i komentarz, co Wy o tym wszystkim sądzicie. Zapraszam Was także na mojego Instagrama, pewnie wszystko będziecie mieć w opisie i gdzieś tutaj Wam się, tu albo tu powinno Wam się wyświetlić. No, a ja się już z Wami żegnam i do następnego razu, pa! Pa!